Dzień dobry, dobry wieczór. Witaj moja słuchaczko, witaj mój słuchaczu. Przed mikrofonem nad polskim morzem Piotr Wiktor Lorkowski. To już 114 odcinek pierwszego polskiego podcastu o poezji. Powakacyjny sezon Nadmorza zaczynamy wierszem Bartłomieja Siwca Samotni mężczyźni ze zbioru Samotny mężczyzna spokojnie konsumuje fasolkę Heinza. Tom ukazał się w zeszłym roku nakładem warszawskiego oddziału Stowarzyszenia Pisarzy Polskich. Bartłomiej Siwiec, rocznik 1975, związany z bydgoskim środowiskiem literackim, jest poetą, prozaikiem i recenzentem, a jego wiersze gościły w Nadmorzu przed prawie 3 laty. Był to odcinek 68, do którego link razem z innymi informacjami znajduje się w krótkich notatkach do tej audycji. A ja już zostawiam wszystkich moich słuchaczy sam na sam z wierszem.
Szanowni Państwo, przeczytam wiersz z książki Samotny mężczyzna spokojnie konsumuje fasolkę Heinza. Tytuł wiersza Samotni mężczyźni. Siedzą w domu przed szklanymi ekranami. Oglądają zawody sportowe, serwisy informacyjne i prognozy, które ich nie dotyczą. Zjeżdżają samotnie windą do sklepu monopolowego lub udają się do kiosku z tytoniem. Samotni mężczyźni żyją gdzieś obok, właściwie nie wiadomo czego. Czasami spotykam ich pod sklepem. W ich brudnych, nieogolonych siatkach brzęczą butelki. Samotni mężczyźni są pełni brudnych, nieogolonych myśli. Samotni mężczyźni żyją dla swoich matek. W Wigilię wkładają wyprasowane koszule. Nie mówią nic o dusznościach i bólach. Grzecznie zjadają potrawy. Umierają po cichu, przekonani o tym, że równie dobrze mogliby nie istnieć. Samotni mężczyźni przeważnie niezbyt długo przeżywają swoje wieczne matki.
Nadmorze to wspólnota autorów i słuchaczy poezji. Jeśli podobał się Wam ten odcinek, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, dodajcie komentarz, powiedzcie o nim znajomym. Spotykajmy się wokoło wiersza i niech sprzyja Wam muza.